Grające legendy.
Grające legendy?
Grające legendy.
Grające legendy.
Grające legendy.
Grające legendy.
Grające legendy.
Grające legendy?
Grające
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 legendy.
legendy!
legendy! Kościelna wieża. Kościół Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny, zwany Farą, jest najokazalszym spośród kościołów w Chełmnie. Wiele wieków temu burmistrz miasta Chełmna postanowił wybudować okazałą świątynię z cegieł. Skontaktował się z najlepszym mistrzem budowlanym w okolicy z prośbą o wybudowanie kościoła. Mistrz zgodził się i przybył do miasta ze swoimi robotnikami. Termin budowy był ściśle określony. Czy panowie na pewno zdążą w wyznaczonym czasie? Martwił się burmistrz, łapiąc się za swoją siwą brodę. Zrobimy co w naszej mocy, odpowiedział mistrz. Kościół ma być gotowy, zanim przybędzie mistrz krzyżacki, więc termin musi zostać dotrzymany. Robotnicy zaczęli budowę kościoła. Pracowali ciężko, w pocie czoła. Mistrz, który czuwał nad wszystkimi, martwił się jednak terminem. Czas uciekał im zbyt szybko. Burmistrz też nie był zadowolony z postępów pracy. Mistrz krzyżacki miał przybyć z wizytą już niedługo, a świątyni wciąż nie ukończono. Burmistrz wezwał do siebie mistrza. Czy można jeszcze przyspieszyć pracę? Zapytał. Mistrz bezradnie rozłożył ręce i pokręcił przecząco głową. W jaki sposób? Moi ludzie już pracują dzień i noc. Na wpół żywi wracają do pracy po każdej niedzieli. Nie obchodzi mnie to. Termin był wyznaczony i kościół ma być gotowy. Mistrz budowy daremnie błagał o przedłużenie czasu. Burmistrz wzruszył ramionami. Macie jeszcze niedzielę i święta. Zdążycie, stwierdził. Nie było wyjścia. Mistrz przekazał polecenie robotnikom, którzy nie kryli oburzenia. Jak to? Przecież w niedzielę i święta praca jest zakazana. Trudno, odparł mistrz. Jeżeli mamy zachować termin, musimy pracować. Pracę przyspieszono, żeby zadowolić burmistrza. Nikt już nie patrzył, jaki to dzień tygodnia. W końcu wspaniały kościół o dwóch wieżach został zbudowany. Był tak piękny, że zachwycali się nim nie tylko mieszkańcy Chełmna, ale także podróżni z całej okolicy. Tego dnia niebo było bezchmurne, a słońce świeciło jasno. Burmistrz postanowił obejrzeć kościół i ocenić dzieło robotników. Poprzedzało go dwóch chłopców grających na bębnach, którzy robili przejście. Ludzie rozstępowali się przed nimi z szacunkiem. Było około południa. Wokół świątyni zebrało się wielu mieszkańców oszołomionych wspaniałością budowli.
Pewna pani patrzyła na ukończoną świątynię z wielkim zachwytem. Jaki wspaniały kościół! Stojący obok piekarz pokiwał głową i dodał. I jakie piękne wieże! Piękny! Drugiego takiego kościoła nie ma w całej okolicy! Zawołał jakiś szlachcic. Niewiarygodne! Potwierdził burmistrz, spoglądając ku górze. Mali bliźniacy, którzy przybyli pod kościół z matką i kurczowo trzymali się jej sukni, patrzyli na wieżę i dach. Zobaczyli, jak niebo staje się coraz ciemniejsze. Rozbrzmiały niewidzialne trąby. Patrzcie, co jest tam w górze! Zawołali. Ludzie spojrzeli we wskazanym kierunku. Granatowe chmury rozerwały się i pojawił się ubrany na biało anioł z wielkimi skrzydłami. Wokół jego głowy była świetlista aureola, zaś w ręku miał srebrny miecz. Jego czysty, niski głos zagrzmiał nad dachem świątyni, przerażając nawet dorosłych. Oto kara za pracę w niedzielę! Zanim przebrzmiały słowa, uderzył mieczem w wieżę, która stanęła w płomieniach. Matki przytuliły płaczące dzieci. Wielu zebranych zaczęło się modlić. Burmistrz spojrzał na mistrza budowy, ale obaj wiedzieli, że część dachu i jedna z wież już są stracone. Pożar pochłonął jedną z wież. Od tego czasu kilkukrotnie próbowano ją odbudować, ale daremnie. Pozostała więc nieukończona jako przypomnienie dla ludzi, żeby nie pracować w dni święte.